Cześć, witajcie żołnierze, z tej strony Major Husajn i pewnie zapytacie, co się stało, czemu nie gameplay z Call of Duty, tylko recenzja. Recenzja tak naprawdę gry nie F P S, ale że hmm, postanowiłem, no bo ten kanał by był strasznie monotonny, cały czas Call of Duty, czasem Battlefield, eee, a chciałem zrobić coś innego niż było na starym kanale, ponieważ znudziły mi się nagrywanie let's play, ja tak za dużo czasu nie mam, eee, a przechodzę teraz bardzo dużo gier, eee, poza tymi, co oczywiście widzicie, czyli nie gram tylko w Call of Duty, a po prostu, e, przechodzę te gry, które, w które nie grałem na pececie, bo peceta już tak naprawdę nie mam, no mam tylko tego laptopa, bo no muszę jakoś to nagrywać, muszę, e, coś obrabiać, muszę jakoś mieć kontakt z bazą i wchodzić do, do internetu. Tak więc na PlayStation przechodzę sobie wszystkie gry, w które, w które nie grałem i pierwszy raz w sumie w nie gram, tak więc mogę coś zrecenzować, bo jestem w sumie na bieżąco z tą grą, którą aktualnie przechodzę. E, no i w sumie pierwszy raz teraz zrobiłem sobie, zrobiłem sobie notatki. Nie wiem, czy to widać, w sumie piszę jak kura pazurem, tak jak to się mówi, e, i tak byście mnie nie rozczytali. No ważne, że ja się rozczytuję. Tak więc no, żeby nie ucinać tego materiału, kiedy ja się zatnę, kiedy ja będę sobie myślał, tak więc wszystko sobie wypisałem, wiem, o czym mówić. Ym, tak więc no, recenzja gry Saints Row the Third, trzecia część, trzecia odsłona gry Saints Row. Ym, według mnie bardzo fajna konkurencja G T A, ponieważ no, G T A daje nam takie zwykłe życie gangstera, a tu jest o-, e, a w tej grze jest okraszone taką, takie życie gangstera z, z motywem takim, e, no mniej realistycznym. Więcej takich, e, pojebanych rzeczy, można by rzec. E, bardziej takie science fiction. E, no jest to coś, jest to coś fajnego, naprawdę fajna alternatywa, e, dla G T A. E, odłożę sobie to pudełko, bo nie będzie potrzebne, więcej tu będzie gadania. E, w dwójeczkę grałem, w jedynkę nie grałem, bo ona wyszła bodajże tylko na pierwszego Xboxa, czy tylko na Xboxa. E, no w jedynkę nie grałem, w dwójkę grałem na pececie. E, na pececie przeszedłem ją. E, no i teraz w sumie kupujemy, kupuję wszystko na P S trzy. No i tą trójeczkę zakupiłem sobie na P S trzy, tak jak widzieliście, tam Call of, przyszły do mnie ostatnio dwie paczki, Call of Duty cztery, e, ten pad między innymi i właśnie, mm, Saints Row trzy.
No z tego pada jestem zawiedzony, ale to jeszcze przyjdzie recenzja i na to. Ech, no i tak jak mówiłem, miałem nagrać na tamtym padzie Call of Duty cztery, ale wsiąknąłem kompletnie. To w ogóle przychodziłem, przychodziłem z roboty, miałem trochę wolnego czasu, nakurwiałem w to. No i w sumie jak zacząłem w to grać, to w ogóle nie grałem w żadne Call of Duty, nie odpalałem, w ogóle ta płyta z PlayStation trzy w ogóle nie wychodziła, nie, nie zmieniałem nic, cały czas to się działo. No i pochno-, wsiąknąłem kompletnie, naprawdę zajebista fabuła. No ale tak jak tutaj sobie przygotowałem takie, mm, takie punkty, no to będę leciał od początku. Na początku grafika. No grafika jest... Bardziej mi się podobała niż w dwójce. Lepsze są modele postaci, lepsze tekstury. No i Shaundi. W dwójce to wyglądało jak masakra, jakaś, y, wyżygana hi-, hipiska. No ale tutaj naprawdę dostajemy na-, naprawdę zajebistą dupeczkę. E, naprawdę zajebista, zajebiście zrobiona, nie powiem. No i resztę tam postaci Gat, e, Pierce, Washington naprawdę lepiej są zrobieni. No i nawet przechodnie są, e, lepsze w dwójce, jeśli dobrze pamiętam, to były takie kanciate, trochę te mordy mieli. A tutaj no ładnie to wszystko pozaokrąglane. W ogóle grafika w dwójce była taka trochę kanciasta. Eee, samochody może trochę były takie bardziej zaokrąglone. No tu mi się bardziej podoba. No też, y, nie będę się jakoś wypowiadał bardziej, głębiej, p-, profesjonalnie na temat grafiki, bo nie jestem grafikiem, nie znam się za bardzo na tym. A nie lubię się wypowiadać na rzeczy, który, na których się nie znam, bo mogę coś pierdolnąć, a nie lubię takich rzeczy robić. Tak więc póki nie jestem grafikiem, a rozważam pójście w tą stronę, e, obranie takiego kierunku studiów jako grafik, tak więc no może kiedyś będzie to profesjonalna wypowiedź na temat, e, grafiki komputerowej. Następny punkt, jaki obrałem, to jest, są dźwięki. No dźwięki no normalne są, fajne, fajnie się tego słucha. Radio, e, mamy radio, no to nie jest jakaś żadna nowość, już w G T A mieliśmy coś takiego, tak więc no bez rewelacji. E, dźwięki broni. Podoba mi się pistolet. Nie pamiętam nazwy, jaka tam była, ale taki stylizowany na Desert Eagle'a. No to dźwięk fajny, karabin, karab-, dźwięki karabinu też. Wybuchy, no podobają mi się. E, co mi się nie spodobało, to dźwięk pistoletu maszynowego. Coś mnie zaswędziało. E, nie podoba mi się dźwięk pistoletu maszynowego, ponieważ, e, Słychać to, jakby kurwa strzelało się pineskami. Naprawdę. Nie jest to w ogóle <clears throat> dźwięk pistoletu maszynowego, jaki znamy na przykład z Call of Duty czy z czegoś innego. To w ogóle mi się to nie podobało. A jak zostawało jakieś tam dziesięć pocisków, to już jakby kurwa srał naprawdę gazem jakimś. Nie podobało mi się to kompletnie. Fabuła. Fabuła, jaką mamy w Saints Row trzy, jest to w ogóle przeniesienie się do innego miasta. Nie, nie ma już poprzedniego miasta, jakie znamy z dwójki. Mamy nowe. Steelport się nazywa, w którym są trzy gangi. Jest to Jutrzenka, Luchadores, tacy zamaskowa-, zamaskowani zapaśnicy, i dekerzy, ludzie, którzy zajmują się tam hakerstwem, ogólnie komputerowcy, a Jutrzenka tam chyba ma dziwki, haracz zbiera, coś takiego. Jutrzenka w ogóle ma chyba największy, największy mm, zakres tego miasta przejętego, ponieważ ma, no nie mam żad-, żadnego zdjęcia, może tu gdzieś się pojawi zdjęcie w wstawie. Mamy jakby od tej strony, to wy będziecie, muszę to odwrotnie, czyli mamy tak dekerów, luchadores, tu mamy trzy jakby dziel-, wielkie dzielnice, e, Jutrzenki i tutaj ponownie Jutrzenka, czyli Jutrzenka ma w sumie pół, całe pół mapy, a te dwie, mm, drugi koniec zajmują właśnie te dwa pozostałe. I fabuła obiega o to, że Jutrzenka, Luchadores i Dekerzy chcą, połączą się w sumie w jedność, e, tworząc syndicate, syndykat, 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 syndykat. E, I chcą przejąć ogólnie całe miasto. E, do walki z gangami wkracza, e, oddział Stag, <clears throat> wojsko takie, które napierdala laserami. E, ogólnie to jest właśnie takie bardziej futurystyczne, o którym mówiłem. E, I co do fabuły, to chyba tyle. Dalej mam, e, gameplay. Naprawdę gra się w to fajnie. E, pojazdy mamy bardzo fajne, różne pojazdy, więcej pojazdów jest na pewno niż w dwójce. E, nie pamiętam, czy tam czołgi były w dwójce. Nieważne. Tu mamy czołgi, to rozmaite czołgi, jakiś cybernetyczny czołg, zwykły czołg wojskowy, czołg Stagu, który właśnie napieprza tymi laserami. E, broń właśnie też Stagu można sobie wziąć, jest karabin laserowy, który nie ma jakichś tam wymiennych magazynków, tylko mamy tam pojemność, e, pojemność tej amunicji laserowej, tam na przykład pięćset i póki się nie wypstrykamy z tej pięćset, pięćset sztuk amunicji laserowej, no to będziemy strzelać w ogóle nie przeładowując. On się przegrzewa, tak. On się przegrzewa, mamy tam określony czas, jaki możemy przeznaczyć na ostrzał automatyczny, potem się musimy ten ostudzić. Też fajna opcja, że nie musimy czekać, aż się ostudzi sam ten karabin, tylko możemy naparzać w trójkąt, nie, wróć, w kwadrat i on się szybciej studzi. Fajna opcja, podobało mi się to. Misje. Misje są bardzo fajnie zrobione. Jest chyba misja aż czterdzieści siedem, ale to się szybko przechodzi, bo niektóre są krótkie. W późniejszym okresie już tam więcej trzeba najeździć się, no to one są faktycznie dłuższe i składające się w, w sumie z takich trzech misji. Jedna misja to taka, takie trzy misje powiedzmy. Najbardziej wkurwiła mnie misja z zombie, z zombie. Masakra. <clears throat> Jest taki zamknięty, zamknięta strefa, gdzie ulatnia się jakiś gaz z beczki i on zmieni, i poprzez, gdy ludzie wdychają go, jakieś chemikalia, no to zmieniają się w zombie i, i mamy zamkniętą strefę, musimy tam właśnie zniszczyć, wrzucając do wody e, te skrzynki z tym, e, z tym gazem całym. E, no i właśnie tam mamy taką misję z zombimi, których trzeba rozwalać. No i masakra, jak oni zbiorą się w kółeczku, to jeden zombie nas trzyma i musimy naparzać go chyba w mordę, czy musimy się jakoś wydostać. Musimy naparzać w R jeden. No i powiem wam tak, że jak uwolnimy się od jednego, a już jesteśmy w kółku tych zombie, no to bierze nas drugi, czasem ciężko się wydostać. No i to najbardziej mnie wkurzyło. Inne misje są bardzo fajne. Już nie będę wam tak zdradzał, bo... A, w dwójce nie było czegoś takiego model wyboru jak w R P G, że możemy iść tą drogą lub tą drogą i dostajemy tutaj jakieś inne bonusy. Między innymi na przykład było uwolnienie z, z jakiegoś frachtowca, z dużego statku z kontenerami. <clears throat> Dziwki. Dziwki jutrzenki. I gdy je uwolniliśmy, mogliśmy wybrać, czy zatrzymać te dziwki i zdobywać hajs za nie, czy oddać, oddać właśnie jutrzence te dziwki, tam oni nam to zapłacą. A ja wolałem sobie na przykład je zachować, żeby dostawać codzienną, cogodzinną premię do pieniędzy. Fajny motyw.
No i oczywiście zakończenia aktów mamy też dwa wybory. Na przykład zakończenie pierwszego aktu to jest rozwalenie budynku. Mamy podłożoną bombę, możemy spieprzyć i rozpieprzyć ten budynek lub rozbroić bombę. Ja jej nie rozbrajałem, ale jeśli chciałem zrobić platynę na tej grze, no to muszę przejść jeszcze raz i właśnie roz-, rozbroić tą bombę, żeby zdobyć inne zakończenie w akcie. Fajny motyw, naprawdę fajnie. Yy, sztuczna inteligencja. Fajnie jest zrobiona, chociaż czasem mamy pewne błędy, yy, związane z tym, ale to później. Yy, mamy coś takiego, że jedziemy sobie, a tam <clears throat> policja napierdziela w jakiś, yy, w jakichś uciekinierów. Yy, mamy zatrzymanie policji, tam jakiś raport spisywał. No fajne, fajne, ale to też już widzieliśmy gdzie indziej, więc to nie jest jakaś nowość. Yy, mamy dziwki tańczące pod latarnią. Kiedyś tego ch-, w G T A chyba tego nie było, tylko po prostu chodziły po ulicach. Tutaj chodzą po ulicach tak naprawdę też. E, chodzą po ulicach normalnie, ale też stoją pod latarnią i sobie tańczą, pokazują swoje wdzięki. No fajny, fajny motyw. E, raz też widziałem coś takiego, jak pojechałem, e, pojechałem sobie gdzieś nad, do portu znaleźć, e, znajdźkę. Tak, znajdźki to są mniej więcej gumowe lalki, zbieramy. Zbieramy hajs i robimy zdjęcia. Jakiś koleś chce nam z-, zrobić zdjęcie, no i to jest jako znajdźka. E, no i gdy pojechałem na ten port, tam trzeba było przejechać przez, e, takie uliczki, ch-, ciemne, mroczne uliczki. Gdy już zebrałem, wracałem do samochodu i zobaczyłem, jak pewien żul wyjada ze śmietnika. No fajne. E, nie powiedziałem jeszcze o misjach pobocznych. Misje poboczne mamy znane z, z dwójki. Jest to chaos, pancerny chaos, no ogólnie chaos, że rozwalamy wszystko jak leci, zbieramy za to punkty i hajs. E, przekręt z ubezpieczeniem. E, musimy się podkładać pod samochody, jest tu również to, ale są też nowe. E, nigdy nie pamiętam tego, jakiś super, super pierdolnięty e, tu, teleturniej profesora Genki. No fajny, podobało mi się to. E, chodzimy poprzez taki jakby labirynt, e, zbierając, e, strzelając w sumie, strzelając do jakichś, e, takich wystających, chowających się, e, tekturowych czy tam drewnianych, e, z rysunkiem jakimś pandy, nie pandy. Tam jest podpis Health, dostajemy Healtha, czy jakaś, e, bonus do, do pre-, premia do punktów. No i ogólnie chodzimy tam zabijając maskotki różne. Jest w ogóle takie wyzwanie, żeby zabić tam chyba dwieście maskotek. No to jak grając w Genkiego, to zabijamy tylko te maskotki, to można sobie szybko to nabić. Po ulicach oczywiście też chodzą te maskotki, ale trzeba ich trochę poszukać. Yy, wyzwania. Mamy coś takiego jak wyzwania, które właśnie, tak jak mówiłem, zabij dwieście maskotek, dwadzieścia pięć strzelać po jajach, pięćset headshotów, przebyć ileś tam kilometrów na, na innym pasie, na przeciwnym pasie, przejechać w ogóle pojazdami ileś tam kilometrów. No fajne, ale i za to chyba za wszystkie zrobienie mamy srebrne trofeum. No spoko, ja tam może sobie kiedyś to zrobię. Ktoś chyba przyszedł i psy tam napieprzają. Yy, mamy też wyzwania takie: zabij kogoś, zrób coś, koleś wyjdzie i, i go zabijesz. No fajna, fajna opcja. Nie pamiętam, czy w G T A coś takiego było. Yy, tu mam coś takiego w dwójce, tego oczywiście nie było, to jest nowe. Yy, chociaż czasem ciężko coś zrobić, ponieważ nie jest w sumie określone, co masz zrobić. Miałem, tak, miałem taką misję podjedź pod, pod stację benzynową <clears throat> samochodem typu V osiem. Kolesiowi się to spodoba i wyjdzie i zabijesz go. No tak, tylko nie było określone, jaki samochód, i musiałem w-, szukać wszystkich samochodów, wchodzić do każdego samochodu poszczególnego, takiego fajniejszego, nie traktora jakiegoś. No i patrzeć, czy ten koleś wyjdzie. No w końcu znalazłem taki samochód, był to samochód Phoenix i ten, ten dopiero się spodobał kolesiowi, choć naprawdę przyjeżdżałem fajniejszymi, wydaje mi się, i szybszymi na przykład. Kradzież samochodów. <clears throat> Kradzież samochodów, pamiętam, była w G T A cztery. Mamy za zadanie znaleźć samochód taki i zaprowadzić do, podjechać do dziupli, do jakiegoś tam mechanika. No to było w G T A. Chociaż tego nie robiłem, chyba z trzy samochody ukradłem i więcej już mi się tego nie chciało. O sztucznej inteligencji mówiłem. Błędy. Błędów jest dosyć mało. E, głównie w wsiadaniem do samochodu. To się pieprzy cały czas. E, kiedy napieprzają na nas gangi czy policjanci, musimy szybko spierdzielić. Naciskamy ten trójkąt przy samochodzie.
On otwiera drzwi i myśli, czy wsiąść, czy nie wsiąść. I stoi przy tych otwartych drzwiach i musimy jeszcze raz, jeszcze raz nacisnąć. Inna sprawa wynika z lepszego wsiadania do tego samochodu faktycznie, że gdy biegniemy, naciskamy od razu trójkąt i on wskakuje do tego samochodu, rozwalając szybę. No to jest fajna opcja, nie powiem. I to się chyba nigdy mi nie zepsuło. Zawsze kiedy chciałem wsiąść z, z biegiem do tego samochodu, to on wskakiwał, rozwalając szybę. Czy z boku, czy z tyłu chyba nawet. Z boku, z przodu to wiem na pewno, ale z tyłu chyba nie sprawdzałem tego. Chociaż też jakoś tam chyba, chyba jak z tyłu samochodu byliśmy i chcieliśmy wskoczyć, to on chyba jakoś z boku wskakiwał. No to to na pewno na plus. Ale nie mogli, mogliśmy wskoczyć też, ale jeśli nie prowadziliśmy tego samochodu, był jeszcze taki fajny błąd. Pamiętam z misją Pierce'em, w misji Handel się jeździło, on sprzedawał narkotyki, czy on kupował, chyba sprzedawał. <clears throat> I Jutrzenka napieprzała na nas. No to masakra była. Napieprzają, ja musiałem rozwalać oczywiście te samochody, rozwalać ten gang. Pierce nie chciał wsiąść na początku, ja już wsiadłem, on nie chciał wsiąść. Musiałem wyjść jeszcze raz, on wsiadł, ja wsiadłem, ale on nie jechał. Napieprzali do nas z tyłu, ale on nie jechał. Musiałem wyjść, wsiąść jeszcze raz, on wsiadł, Pierce wsiadł i dopiero ruszył. No trochę męczące to było faktycznie, bo jeżeli mieliśmy mało zdrowia, no to mogliśmy przez to po prostu zginąć. I to by było wszystko z tej mojej listy. dwadzieścia minut gadania. Nieźle. Chyba nigdy jeszcze tak nie zrobiłem, żebym dwadzieścia minut gadał i w ogóle się nie zaciął, ale to dzięki w sumie tej listy, bo przeważnie zawsze leciałem na spontanie. I czy polecam? Polecam, bo jest gra naprawdę świetna. Jeśli chodzi o te błędy, to nie są jakieś takie mocne, to w sandboxach to spotykane. <clears throat> Spotykane w G T A też było coś takiego, tak więc nie przejmujmy się tym, gra jest naprawdę świetna, godna polecenia i można się naprawdę w niej świetnie bawić. Grę ukończyłem chyba, nie przechodziłem od razu, od razu wszystkich misji, tylko zrobiłem tam parę misji, pojeździłem trochę, poznałem ten świat, poznałem te misje poboczne. Tak więc zeszło mi chyba z przejściem razem z, z tymi przejmowaniem miasta, z tymi pobocznymi misjami chyba z jedenaście godzin to robiłem. Czy dwanaście. No ogólnie dwanaście godzin powiedzmy. Myślę, że chyba w ośmiu bym się Gdzieś koło ośmiu dziewięciu godzin bym się zmieścił z samymi misjami głównymi. Ale jeszcze powiem wam, jest sporo roboty, czyli osiem godzin kończysz grę i jeszcze masz z dwadzieścia godzin jeżdżenia po tym mieście i wypełniania, przejmowania mis-, przejmowania miasta. Wyzwanie też jest, wyzwań jest sporo, chyba z czterdzieści albo z pięćdziesiąt wyzwań, które chcesz zrobić, które możesz zrobić, żeby zdobyć platynę. No jest naprawdę sporo czasu, ja sobie tą grę zostawię, kiedyś tam będę na pewno powracał, ale póki co e, zacznę sobie przechodzić innych, e, tam God of War'a trójkę muszę jeszcze przejść i inne. Dobra, nie będę przedłużał. E, powiedziałem, recenzja udana, zobaczcie, jak to wyszło, ocencie. Jeśli chcecie więcej, zasubskrybujcie, skomentujcie ten film. Ja się z wami żegnam, to był Major Husajn, trzymajcie się, cześć.